Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Znalazłam dość dużo opakowań po żółtym znikającym pigmencie. To jest żółty pigment, co znika na ciepło. I dzisiaj użyję tej części opakowania na odcinek. Przez chwilkę myślałam, co zrobić z tym ogonkiem, co się nie rusza. To było z jakąś lalką, ale rozebrałam części, żeby zrobić bardziej ruchomą taką laleczkę. Tu jest jej głowa i ma bardziej ruchome ciało. I to jest ta różowa siostra Hortensji. Ale to z tego mam ten ogon syrenki, co się nie rusza i chciałam zrecyklingować. Dzisiaj zrobimy zjeżdżalnię dla lalek, bo widzę tutaj potencjał na zjeżdżalnię. I zjeżdżalnia będzie prowadzić do piaskownicy dla malutkich lalek. Już czas zaczynać to robić. Może to piaskownica dla Mirka Melo czy kogoś takiego będzie. Już zaczynajmy. Najpierw pokryjmy papier klejem, po to, żeby mieć dobrą podstawę na tą zjeżdżalnię z piaskownicą. Po prostu, żeby móc dokleić. Dobra, czas teraz na ten kawałek ogonka i na piaskownicę.
I jeszcze do środka zrobić miejsce na piasek. Zdecyduję dodać brokat jako piasek, bo to najlepiej wygląda realistycznie. Po prostu pododam złotego brokatu, żeby zrobić piasek w piaskownicy dla lalek. I zobacz, piasek. I chyba też dorobię trochę zamków z piasku dla lalek. Po prostu z plastiku zrobimy zamki z piasku dla lalek, żeby dodać też akcesorii. I to recyklinguję jeszcze więcej plastiku na właśnie rzeczy dla lalek. Posypać klejem i brokatem plastiki i z tego robić dla lalek zamki z piasku. Właśnie tak. Rzeczy popiaskowane brokatem. Teraz jest czas pomalować zjeżdżalnię. Jest różowa. Idzie do domku miętowe lody, ale tutaj trzeba zrobić więcej schodków i pomalować. Czyli Zrobimy schodki z diamencików. Po to, żeby zrobić, oj, włos, żeby zrobić schodki do tego, żeby wejść na zjeżdżalnię dla lalek. Myślę, z czego. Diamenciki się nie przykleiły, ale to nic, bo jeszcze mam kawałek pociętej wstążki, co mogę dodać jako schodki do zjeżdżalni. Po prostu, żeby lalki mogły łatwo wchodzić na zjeżdżalnię. I przyklejone. Ten różowy kawałek ma trochę niebieskiego, czyli nie będziemy za bardzo przemalowywać. Ale możemy zrobić to tak, że wygląda trochę jak wafelek. Wklejone. Niech to wyschnie. Pomalowane. Niech to wyschnie. I tutaj zjeżdżalnia jest dobra dla Mirka Melo, ale piaskownica trochę mała. Próbuję ustawić go, ale się nie da. Ale może zjechać i tam robić zamki z piasku. Po prostu w pudełku. I dodam trochę brązowiatych odcieni do zjeżdżalni, tak bardzo leciutko, żeby to troszkę wyglądało jak wafelek dla lalek, ale aż tak delikatnie.
Że ledwie zauważycie. Po prostu na sucho będę dodawać suchym pędzelkiem z tym. Próbuję wysuszyć farbę i czas dodawać tego brązowego bardzo delikatnie i sucho. I gotowe. Niech wszystko wyschnie. Piaskownica wyschła i też ten zamek. Dokleiłam niebieskich kwiatków, żeby podekorować. Czas teraz wyciąć zjeżdżalnię i piaskownicy z papieru. Wycięte. Trochę bez papieru się zrobiło w kształcie syrenkowego ogona, ale to nic, bo zrobiłam syrenkowego ogona właśnie zjeżdżalnię. I tutaj mała Myć Melu może zjechać na zjeżdżalni. I zbudować zamek z piasku. I żeby zbudować zamek z piasku, to po prostu trzeba plastików z brokatem, co wygląda jak piasek i już ma zamek z piasku. I dodam to wszystko do podwórka w domku miętowe lody. I bardzo pasuje. I Można układać bardzo fajny zamek z piasku i można go robić w różne sposoby i wyjąć, i jest natychmiastowy. Jeżeli będę miała malutkie kawałki plastiku, to mogę posypać tym brokatem i zrobić jeszcze więcej kawałków zamków z piasku do tego domku. I proszę powiedzieć, co myślicie o zjeżdżalni i o zamku z piasku i o piaskownicy. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!